Fodie. Subiektywnie o kawie. I nie tylko. Witajcie, mam na imię Andrzej i zapraszam Was na finezyjne opowieści dla inspiracji emocji. Dziękuję, że jesteście ze mną w kolejnym już piątym odcinku Podróży po świecie kawy. Pamiętajcie, że nie ma głupich pytań, są tylko niezbyt mądre odpowiedzi. Ten podcast stworzę dla Was i z Wami, dlatego pytajcie, oceniajcie i piszcie na kawa@fodie.pl. Adres znajdziecie w opisie odcinka. Wszystkie Wasze sugestie wezmę pod uwagę, na pytania odpowiem i pomogę podróżować po świecie kawy. Nie zapomnijcie lajkować i subskrybować mojego podcastu, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Jeśli słuchasz mnie na Spotify, Apple Podcast lub Google Podcast, proszę naciśnij obserwuj lub pozostaw ocenę. Pomoże to mi dotrzeć z wiedzą do większej ilości odbiorców. Gdzie tym razem wybraliśmy się w podróż? Co warto w taką podróż zabrać? W dzisiejszym odcinku odwiedzimy górzysty Honduras. Góry to prawie 4/5 powierzchni kraju. Gleba jest tam bardzo czysta, a uprawy są położone nawet na wysokości 2000 metrów nad poziomem morza. Kawa ma bardzo dobre warunki do wzrostu. Charakteryzuje się ona zróżnicowanymi profilami smakowymi, głównie owocowymi, intensywnym aromatem, bogatym body oraz niską kwasowością. To właśnie niezwykła owocowość w kawie Honduras El Puente urzekła mnie ostatnio. Farma El Puente została założona 25 lat temu. Jej założycielka, Marisabel, pochodzi z rodziny z ponad 100-letnią tradycją w uprawie kawy. Skupia się ona na rozwoju jakości ziaren, co doprowadziło ją do finału Cup of Excellence. Nieustająca ciekawość prowadzi ją w kierunku eksperymentalnej obróbki, ale też upraw wielu odmian. Wiem, że jeśli tylko pojawi się od nich jakaś nowość, będę przebierał nogami, by jak najszybciej jej spróbować. W ich ostatniej kawie, którą próbowałem, czułem głównie czereśnie, co było dla mnie przyjemnym zaskoczeniem. Drugie skrzypce grały tu nuty karmelowo-czekoladowe, a wszystko to dopełniała idealna kremowość. Brzmi zachęcająco? Co jednak możesz zrobić, by cieszyć się tym smakiem w domu, gdy akurat nie możesz wyjść do kawiarni, a tym bardziej wybrać się do Hondurasu? Zaparz kawę samemu. W poprzednim odcinku mówiłem o metodzie zaparzania zwanej cupping. Jeśli jeszcze nie znasz tego odcinka, zapraszam do wysłuchania. Metod zaparzania kawy jest wiele. Każdy powinien znaleźć metodę dla siebie taką, którą lubi najbardziej. W moim przypadku jest to Chemex. Najprostsze wyjaśnienie to, że kawa przesącza się przez filtr do specjalnego naczynia. Zanim jednak dojdzie do procesu zaparzania, powinniśmy wykonać następujące 5 kroków w stronę dobrej kawy. Podczas każdej podróży wspomagamy się pewnymi przedmiotami, by nasza droga była łatwiejsza czy przyjemniejsza. Na szlaku kawy jest 5 potężnych artefaktów do zdobycia. Pierwszym i najważniejszym jest młynek. Kawa zmielona bezpośrednio przed przygotowaniem uwalnia niezwykłe aromaty, które bardzo szybko się ulatniają. Dlatego też im później zaparzana jest kawa od momentu zmielenia, tym niższej jakości będzie ten napar. Inwestycja w młynek zmieni nasz świat na zawsze. I nie mówię tu o stanie naszego portfela po zakupie, bo choć dobre młynki są dosyć drogie, to posiadanie tańszego młynka jest i tak lepsze niż nieposiadanie go w ogóle.
Do wyboru mamy dwie drogi, młynek ręczny lub elektryczny. Młynek ręczny, którego zaletami są poręczność i mobilność, pozwoli nam na zabranie go w podróż, by móc zaparzać świetną kawę niemal w każdych warunkach. Ma jednak tę wadę, że jest ręczny. Znaczy to tyle, że za każdym razem przez minutę lub dwie będziecie kręcić korbką i może nie brzmi to tragicznie, wiem, że jednak niektórzy rano nie mają sił, czasu lub chęci na to, wolą zaparzyć byle co i zalać zimnym mlekiem, by się nie oparzyć i biegiem do korporacji. Jeśli zdecydujemy się na młynek ręczny, warto pamiętać, że im wyższej klasy młynek, tym jego konstrukcja pozwoli nam na dokładniejsze mielenie. Jest to ważna część procesu przygotowania kawy do zaparzania, bo młynki niższej klasy zmielą nam kawę nierównomiernie. Skutkować to będzie tym, że w naparze niektóre cząstki się nie zaparzą, a inne będą przeparzone, co wpłynie niekorzystnie na smak kawy. Z mojego doświadczenia mogę powiedzieć, że jeśli miałbym wybierać, to wybrałbym kawę niedoparzoną, ale jest to mój subiektywny pogląd na kawę. Drugą kategorią młynków są młynki elektryczne. Ich wadą jest rozmiar. Nie każdy ma miejsce, by postawić go w kuchni, a i by zabrać w podróż raczej się nie nadaje. Zaletą tego rozwiązania jest łatwa regulacja mielenia, co pozwala nam dobrać jego stopień pod konkretną metodę zaparzania. Warto jednak doczytać, czy oferuje on nam możliwość mielenia pod metody alternatywne czy espresso. Może się okazać, że tańsze modele tego nie oferują. Drugą cechą, na którą warto zwrócić uwagę, jest możliwość łatwego czyszczenia po zmieleniu. Dobrze jest, jak po krótkim i szybkim mieleniu nie trzeba młynka pół dnia rozkładać i czyścić. Nieczyszczony młynek to droga prosto w przepaść. Wszystkie drobinki, brud i inne zanieczyszczenia będą osadzać się na kolejnych naszych ziarnach, co zdecydowanie wpłynie negatywnie na smak i mimo że młynek kosztował tysiące, kawa z niego nie będzie smaczna. Kolejnym przydatnym przedmiotem będzie waga. Możemy dzięki niej odważyć ziarna do zmielenia, a także ilość naparu podczas zaparzania. I choć można używać miarek, łyżek do odmierzania, warto pamiętać, że ziarna mają różne wielkości oraz gęstości i nie zawsze to, co było dobrymi proporcjami kawy do wody w jednym przypadku, będzie też dobre w drugim. Im lepszą wagę kupimy, tym będzie ona dokładniejsza, sprawi nam mniej kłopotów i jej użytkowanie będzie czystą przyjemnością. Na początku można kupić dokładną wagę kuchenną niededykowaną do kawy. Będzie to nadal lepsze rozwiązanie niż odmierzanie na oko. Związanym z wagą kolejnym przedmiotem jest stoper. Może on być wbudowany do wagi, co znacznie ułatwia pracę, bo po prostu nie mamy kolejnego urządzenia. Czwartym artefaktem jest termometr. Kawę zaparzamy według przepisu i preferencji. Dla różnych metod można podać zakres od 86 stopni do 96 stopni. Tu jednak warto zaznaczyć, że o ile mamy wpływ na to, ile kawy czy wody użyjemy, to temperatura jest tak zmiennym i trudnym do kontroli parametrem, że traktowałbym bardziej ten zakres jako pewien obszar do poruszania się w nim, a nie konkretne wytyczne. Można powiedzieć, że im wyższą temperaturą operujemy, tym ekstrakcja kawy będzie wyższa, co pozwoli uzyskać więcej smaku. I co ciekawe, mimo iż nasz czajnik z termometrem pokaże nam żądaną temperaturę lub też potwierdzimy ją termometrem, to w momencie zalewania będzie to już inna temperatura. Kontakt z powietrzem, z naszym naczyniem czy wręcz z naszą kawą zmienia temperaturę cały czas.
To zmielenie i czas zaparzania mają tu największy wpływ na smak. Warto jednak zaparzyć swoją kawę w różnych temperaturach, by odnaleźć swoje indywidualne upodobania. Smak jest tym, o co walczymy i czego w kawie specialty szukamy. Dlatego w zależności od surowca, którym dysponujemy i naszych subiektywnych preferencji, powinniśmy dobierać temperaturę parzenia. Kawy palone ciemno oddadzą więcej goryczy w wysokiej temperaturze. Obniżenie temperatury zmniejszy gorycz przez mniejszą ekstrakcję. Kawy jasno palone nie będą potrzebowały obniżania ekstrakcji, bo ten problem tam nie występuje. Choć zapewne jest wielu ludzi, którzy takiej goryczki w kawie szukają. Ostatnim, ale nie znaczy, że nie najważniejszym, jest czajnik, zwany też konewką. Jest on dedykowany zaparzaniu kaw alternatywnych, jak drip lub chemex. Tego typu czajnik posiada charakterystyczną szyjkę, która wąskim i precyzyjnym strumieniem zaleje naszą kawę. Klasyczne czajniki mają szerokie dzióbki, które mocnym strumieniem wzburzą kawę, co nie pozwala jej się dobrze zaparzyć. Byłem świadkiem, gdy zalewając 3 porcje kawy dokładnie tak samo, zachowując niemal laboratoryjną dokładność, otrzymaliśmy efekt powtarzalny w dwóch porcjach. Trzecia była nieco inna. Kolejne powtórzenia dały ten sam efekt, a nie powinno tak być. Przy powtarzalnych warunkach efekt zaparzania ma być identyczny. Doszliśmy do wniosku, że osoba zaparzająca trzecią porcję stawiała nogę nieco inaczej niż przy dwóch poprzednich, skutkiem czego strumień wody w inny sposób miał kontakt z kawą. Trudno mi w to było uwierzyć, nawet jak to widziałem. Po zmianie wszystkie trzy porcje były takie same. Można powiedzieć, że te wszystkie elementy to przesada lub fanaberia. Wydawanie nieraz tysięcy złotych na zaparzenie kawy może wydawać się bez sensu. Jeśli jednak porówna się kawę robioną na oko z tą, w której procedury są zachowane, to tak jak porównać babkę z piaskownicy z babką cukiernika. I to babka, i to babka. Mam jednak podejrzenie, że większość chciałaby zjeść tą z cukierni. Tak oto poznaliście 5 sposobów na polepszenie swojego naparu. Oczywiście można i należy wspinać się wyżej po drzewie poznania kolejnych tajników. Co zrobimy już niedługo. Mój podcast to właśnie subiektywnie o kawie. I opowiadam w nim to, co ja czuję i widzę. Dla Was może być to nieco odmienne, bo to, co czujemy w kawie, nie zależy tylko od naszego smaku, ale także od metod zaparzania i konkretnej paczki. Wierzę jednak, że ten produkt zdobyłby Wasze uznanie. Jeśli akurat tej paczki chciałbyś spróbować, napisz do mnie na kawa@fodie.pl. Zobaczymy, co da się zrobić. W tym miejscu kończymy naszą podróż, ale już szykuję dla Was kolejne finezyjne opowieści dla inspiracji emocji. Cześć! Jeśli słuchasz mnie na Spotify, Apple Podcast lub Google Podcast... Google? Google? Co ja powiedziałem?